Przez znaczną część mojej dorosłości byłam zmęczona. Ale nie takim zmęczeniem jak po długim dniu. To było przemęczenie, które nie znikało po weekendzie ani po urlopie. Żadne popularne sposoby na odpoczynek po ciężkim dniu się tutaj nie sprawdzały. Znasz to? Jako nauczycielka, specjalistka, osoba pracująca z dziećmi, ciągle dawałam z siebie wszystko. Dla innych, dla pracy, dla spokoju w grupie. A kiedy w końcu miałam chwilę dla siebie, nie umiałam z niej skorzystać. W głowie kołatało się milion spraw, a napięcie w ciele nie odpuszczało. Na szczęście, dzięki pracy nad sobą, odkryłam, w czym jest problem i jakie błędy popełniam, które nie pozwalają mi prawdziwie odpocząć. I o tym właśnie posłuchasz w tym odcinku. Ja nazywam się Agnieszka Wyrębak, a ty słuchasz podcastu Spokój Nauczycielski o emocjach, koncentracji i jodze dla dzieci. Na moją trudność w odpoczywaniu złożyło się kilka czynników, kilka przekonań i kilka odwzorowywanych schematów zaobserwowanych w dzieciństwie. Dzisiaj opowiem Ci o 5 błędach, które popełniałam i które skutecznie destabilizowały mój czas na regenerację. Błąd numer 1. Myślałam, że odpoczynek to nagroda, na którą trzeba zasłużyć. Znasz to zdanie? Najpierw ogarnę wszystko, a potem odpocznę. Tylko że to wszystko nigdy się nie kończy. Zawsze jest coś jeszcze do zrobienia. Dokumenty, kolacja, wiadomość do odpisania, projekt do zamknięcia i automatycznie odpoczynek znika. Odkładany na później, często na nigdy. Długo wierzyłam w to, że odpoczynek trzeba sobie wypracować, że najpierw muszę być bardzo efektywna, produktywna, że najpierw muszę idealnie ogarnąć wszystkie rzeczy w myśl zasady najpierw obowiązki, potem przyjemności. Teraz już wiem, że odpoczynek to nie nagroda. To warunek. Warunek, żeby móc dalej działać, wspierać innych i w tym wszystkim zachować także siebie. A jeżeli ty też jesteś nauczycielem lub specjalistą, który codziennie wspiera dzieci, wiedz, że twoje zmęczenie nie czyni cię słabym. Ono jedynie próbuje przekazać ci informację, potrzebuję przerwy. I pamiętaj, że ty masz do niej prawo. Błąd numer 2. Mój odpoczynek nie miał nic wspólnego z regeneracją. Kiedy już udało mi się wygospodarować chwilę dla siebie, odpoczynek wyglądał w następujący sposób. Scrollowanie telefonu, nadrabianie seriali, sprzątanie z poczuciem winy, bądź siedzenie w ciszy, ale z głową pełną tego, co jeszcze muszę.
Niby nic wielkiego nie robiłam, ale energia też nie wracała. Bo odpoczynek to nie tylko brak działania, to także świadome zatrzymanie się. Wyjście z trybu ciągle coś muszę. Powrót do ciała, do oddechu, do siebie. I tak naprawdę dopiero gdy odkryłam praktyki oddechowe, gdy wybrałam taki rodzaj ruchu, który mnie uspokajał, bądź gdy nauczyłam się spędzać świadome kilka minut w tu i teraz, poczułam różnicę. Nie tylko fizycznie. Ciało zrobiło się silniejsze, ale także w głowie zrobiło się ciszej. To była moja bardzo ważna lekcja. Regeneracja nie dzieje się sama. Trzeba pomóc jej się zadziać. Błąd numer 3. Odpoczynek kojarzył mi się z lenistwem. Byłam mistrzynią w wewnętrznych komentarzach typu: znowu tylko siedzisz? Weź się za coś. Inni ogarniają, a ty ciągle leżysz. W ten sposób nic nie osiągniesz. Ten głos krytyka był szybki, zaskakujący, a co najgorsze, skuteczny. Zanim zdążyłam się zatrzymać, już czułam się winna. Jakby odpoczynek był czymś nie na miejscu, niezasłużonym, wstydliwym. Z czasem jednak zrozumiałam, że to nie ja jestem leniwa. To system, w który działam, nie zostawia przestrzeni na regenerację. I jeśli chcę dawać z siebie coś dobrego, muszę najpierw dać sobie przyzwolenie. Nie na lenistwo, na oddech, łagodność, bycie poza trybem działania. Na to, aby naładować akumulatory, bo przecież nawet telefony nie działają bez ładowania. Tylko akurat w ich przypadku bez problemu o to dbamy. Dziś wiem już, że mój odpoczynek nie musi wyglądać jakoś specjalnie produktywnie. Wystarczy, że zaangażuję się w coś, co mnie uspokaja, rozluźnia i przywraca do równowagi. Błąd numer 4. Próbowałam odpoczywać jak inni, zamiast znaleźć własny sposób. Pewnie niejednokrotnie obserwowałaś różne zdjęcia na Instagramie przedstawiające osoby medytujące z aplikacją, słuchające muzyki relaksacyjnej, które siedzą w ciszy kompletnie bez bodźców, czy biorą regularnie udział w jakichś zorganizowanych zajęciach sportowych. Tak, to wszystko działa u wielu osób. Mnie jednak często to frustrowało, bo nie dawało ulgi albo wręcz wywoływało irytację. Próbowałam zmieścić się w cudzy sposób na spokój, zamiast wsłuchać się w siebie. Popularne sposoby na odpoczynek u mnie po prostu się nie sprawdzały. Potrzebowałam czasu, żeby zrozumieć, że odpoczynek nie ma jednej definicji. To, co regeneruje jedną osobę, inną może męczyć, nudzić albo wręcz jeszcze bardziej stresować.
Ostatecznie dla mnie odpoczynkiem okazała się kąpiel w wannie z olejkami eterycznymi, 10 minut spokojnego ruchu bądź pobytu na świeżym powietrzu, oddech, który łączy ciało i uwagę, szydełkowanie, słuchanie lub czytanie książek. Cudowną opcją, która nie tylko pozbawia moje ciało napięcia, ale także oczyszcza emocje, jest praktyka jogi bądź kaligrafii zdrowia. O tej drugiej opowiem Ci nieco więcej w jednym z kolejnych odcinków podcastu podczas wywiadu z moją przyjaciółką, która jest trenerką tej metody. Kaligrafia zdrowia to łagodny, uważny ruch, który łączy skupienie z rozluźnieniem. Ta praktyka prawdziwie przywraca uważność i obecność, a ja niesamowicie cieszę się z tego, że Karolina, która jest specjalistką w tej dziedzinie, jest moją przyjaciółką. Warto zapamiętać, że każdy z nas ma swój własny język odpoczynku. Ty także znajdź ten, który przemawia do twojego ciała, do twojego umysłu, do twoich potrzeb, nie do trendów z internetu. Błąd numer 5, który bardzo mocno destabilizował mój odpoczynek, to to, że w czasie odpoczynku planowałam kolejne rzeczy do zrobienia. Wyobraź to sobie. Leżysz, pijesz herbatę, cisza i nagle muszę jeszcze odpisać na wiadomości. Co z zajęciami na jutro? Mogłam tą sytuację rozwiązać w ten sposób. Znasz to? Bo ja aż za bardzo. Ciało niby odpoczywa, ale głowa działa na pełnych obrotach. Zamiast się wyciszać, tworzysz w myślach kolejne plany, analizy, zadania. I kiedy kończy się ten odpoczynek, wcale nie czujesz się lżej. Długo nie wiedziałam, że to też jest forma napięcia. Że odpoczynek to nie tylko zmiana aktywności, ale też jakości uwagi. W pokonaniu tego problemu pomogło mi zwracanie uwagi na momenty, kiedy odpływam w planowanie. Starałam się je wyłapywać i później przekierowywać uwagę na coś, co mnie relaksuje. Żeby jednak nie utracić tych wartościowych pomysłów, na które wpadłam, zdecydowałam się zapisywać wszystko, co mi przyszło do głowy na kartce czy w planerze. Przeniesione na papier znikały z głowy. Nie wiem jak, ale to działa. Do tej pory. Wsparciem było także wracanie do oddechu, skupianie na nim swojej uwagi, bądź do prostego ruchu. Próba wytrwania w jakiejś pozycji równoważnej w jodze bardzo mocno odciąga cię od myśli na inny temat. Czy na przykład właśnie wytrwanie w sekwencji 20 czy 30 brzuszków bądź przysiadów także pomoże ci skutecznie zapomnieć o tym, co jest do zrobienia.
Jeżeli jednak zdarzają się momenty, gdy moje myśli są totalnie rozbiegane i trudno mi je świadomie zatrzymać, pomaga zajęcie głowy prostą czynnością, taką, która nie wymaga jakiejś większej analizy. Świetnie sprawdza się tutaj słuchanie audiobooków, szydełkowanie bądź malowanie, czy różnego rodzaju inne zajęcia manualne. I to był naprawdę duży przełom. Odkrycie, że odpoczynek to nie czas pomiędzy obowiązkami, lecz to osobna, pełnoprawna przestrzeń. To czas, który jest istotny i który nie dzieje się tylko wtedy, gdy nie ma nic innego do zrobienia, ale który decydujemy się dać sobie świadomie po to, aby poczuć się lepiej. Bo żeby naprawdę się zregenerować, potrzebujemy dać sobie ten czas bez listy zadań w tle. Teraz już znasz 5 moich błędów, które popełniałam, przez które bardzo trudno było mi odpocząć. Dziś jestem już ich bardziej świadoma i szybciej potrafię przejąć kontrolę w momencie, gdy któryś z nich próbuje wkroczyć i zabrać mi mój czas na odpoczynek. Podejrzewam, że one także pojawiają się w Twoim życiu. Nie biczuj się za to jednak. Często to efekt różnych przekonań, które zostały nam wpojone w dzieciństwie, schematów, które obserwowaliśmy w swoich rodzinach, czy tego, czym bombardują nas komunikaty wszędzie dookoła. I jedno jest pewne. Odpoczynek jest niezbędny do tego, aby żyć i móc realizować swoje założenia, cele, pasje, a przy tym także czuć się w tym wszystkim szczęśliwie. Jeżeli czujesz, że przyda Ci się w tym obszarze nieco więcej pomocy i wsparcia, mam dobrą wiadomość. Wspólnie z moją przyjaciółką, tą trenerką od kaligrafii zdrowia, przygotowujemy program, który łączy właśnie praktykę kaligrafii dla dorosłych z praktyką jogi przez dzieci. Już wkrótce w Twoje ręce będą mogły trafić nagrania, które pomogą Ci się zatrzymać, poczuć swoje ciało, uwolnić emocje i tak prawdziwie regeneracyjnie odpocząć. Równocześnie dla dzieci przygotowane są nagrania zajęć jogi, które poprzez fantastyczną zabawę pomogą im poczuć siebie, zauważyć swój oddech i odkryć narzędzia do radzenia sobie z różnymi sytuacjami trudnymi, a także poczuć na własnej skórze, jak ważny jest odpoczynek. Całość programu zwieńczy wspólna praktyka jogi rodzinnej, która pozwoli Wam zatrzymać się we wspólnym oddechu, w bliskości i wzajemnej uwadze. Jeżeli czujesz, że to może być coś dla Ciebie, koniecznie zapisz się na listę zainteresowanych, aby jako pierwsza dowiedzieć się o premierze. Link do zapisów znajdziesz w opisie tego odcinka. Mam nadzieję, że omówienie moich błędów, które nie pomagały mi odpocząć, będzie dla Ciebie wspierające i inspirujące.
Chcę, żebyś także wiedziała, że one nie zniknęły jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, ale kiedy zaczęłam je zauważać i identyfikować, coś się we mnie zaczęło powoli zmieniać i budziła się we mnie siła i motywacja, by spróbować inaczej. I tego także życzę Tobie, takiego przekonania, że odpoczynek jest ważny i potrzebny, że nie musisz na niego zasługiwać, bo umówmy się, nie jesteś żadnym sługą i że po prostu taki czas sama z sobą jest niezwykle ważny do tego, żeby żyć spokojnie i szczęśliwie. Bardzo dziękuję Ci za odsłuchanie tego odcinka i zapraszam wkrótce na kolejny. Dziękuję, że jesteś. Do usłyszenia.